Mam na imię Hieronim. Nie znacie mnie? Jestem dziadkiem Tadzia. Jego już na pewno znacie. Nic po nim. Podjada mi miętusy. Myśli, że coś z nich wyssie. Miętuska między. A gdzie te moje miętusy? A, są. Skoro już tu do mnie trafiliście, to będziecie mieli okazję skorzystać z mojej encyklopedycznej wiedzy wielkiego podróżnika. Pum! Czasami to jak palnę. <laughs> W zasadzie to opowiem wam historię Tadzia, a będzie to dzika historia niewarta zachodu. Były to czasy małego wodza wielkiego niepokoju, który dzielnie przewodził plemieniu niezbyt dzielnych Indian. Zamieszkiwali oni w ciasnych wigwamach na rozległej prerii, gdzieś między miasteczkiem City na południu, a dalekim wschodem na północnym zachodzie. Czy jakoś tak. Bez mapy jedynie Orientman byłby w stanie zorientować się, gdzie to jest. W wiosce panował błogi spokój i rozprężenie.
W wiosce panuje takie rozprężenie i błogi spokój, że pozostaje nam tylko zwołać naradę.
Uwaga! Otwieram czterdziestosześciomilionową siedemset dziewięćdziesiąt czterą tysięczną osiemset siedemdziesiątą piątą Naradę Wodzów Starszych i Administracji Terenowej. Dzisiaj opowiem wam dowcip.
Mhm, ten o gąsce Balbince.
Ależ wodzu, co wódz?
To ja przepraszam.
Pomimo zbyt dowcipiastego podejścia do spraw administracyjnych, wódz Wielki Niepokój cieszył się poważaniem, gdyż za jego panowania Indianie pławili się w dostatkach.
Może byś na mnie zapolował?
Odejdź, stary, dzisiaj nic z tego, jarzynki pięknie obrodziły.
I co, znowu nic nie załatwiłeś?
Ta niepewność mnie zabije.
Indianie przesyceni przesytem starali się z godnością wojownika sprostać dostatnim czasom. Jednym udawało się walczyć z nudą, inni walczyli z bladymi twarzami, a część żyła z nimi w nadmiernie przyjacielskiej e, komitywie.
Kuci, kuci. Hopla. Kocham mojego białego brata, jak jego siostrę.
Aby zapobiec na przyszłość podobnym przypadkom, wódz Wielki Niepokój zwołał kolejne zebranie, na którym wygłosił płomienne przemówienie.
Otwieram czterdziestosześciomilionową siedemset dziewięćdziesiąt czterą tysięczną osiemset siedemdziesiątą szóstą Naradę Wodzów Starszych i nie tylko. Dzisiaj będę straszny. Opowiem wam dowcip.
Mhm, ten o gąsce Balbince.
Ależ wodzu, co wódz?
To ja? Przepraszam. Hm.
Zrażony niepowodzeniami na arenie sprawno-administracyjnej, Wielki Niepokój wycofał się z czynnego życia, dochodząc do wniosku, że najwyższy czas pomyśleć trochę o sobie. Właśnie i o Miętusku.
Hmm. Hmm. A ten co?
Stara się wyjaśnić tajemnicę pochodzenia swojego imienia.
W tym samym czasie podróżowała po prerii dwójka sławnych zuchów, myśliwych i rewolwerowców zwanych Buffalo Kudłaczek i Bill Bąbelek. Byli to wielcy przyjaciele, z tych, co to jeden za drugiego oddałby prawie wszystko.
Wiesz, oddałbym za ciebie nawet drugie śniadanie. A ty, Bąbelku?
Nigdy.
Ale nic byś nie oddał?
No, może nic, to nie. Oddałbym... Oddałbym się rozkoszom na bezludnej wyspie.
Uff.
Jednak nieporozumienia nie były w stanie zmącić ich przyjaźni. Nie.
Ewentualnie mógłbym zjeść za ciebie kanapkę.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Bracie Wilku, zrobimy im bieg po zdrowie?
A!
A, a ojej!
Pomocy! A!
A, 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 ratunku!
Wilk! A!
Ra, a, niedźwiedź!
Rety! A!
A, zabiera moją kanapkę!
Bąbelku, nie zostawiaj mnie!
A, ha, ha, ha.
Powszechnie była znana ich ogromna inteligencja, szalona, wprost odwaga połączona z szybkością niespotykaną wprost u, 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 ówczesnych rewolwerowców. Wiadomości o ich przygodach dotarły w końcu do wodza, który zapragnął poznać ich osobiście i przekazać im niezwykle ważną tajemnicę.
Wypalę z nimi fajkę dla spokoju. <laughs>
W tym celu wysłał po nich specjalną delegację z zaproszeniem. W czasie powitalnej kolacji, której nie było, odbyło się spotkanie, na którym przemówił wielki niepokój. Ciu, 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 mówi, mówi.
Nie witam was, gdyż jestem nie za bardzo zajęty, ale nie szkodzi. Zresztą, jak komu. Przyszła w końcu pora.
Pora na Telesfora? Nie. Czyżby pora deszczowa? Nie. A może pora na pory w śmietanie? Nie. Pora sobie przypomnieć, na co pora. <laughs> Kudłaczku, poratuj i przypomnij.
Mały wodzu, wielki niepokoju, miałeś przekazać nam jakąś wielką tajemnicę.
A, fakt. Oto plan. Wręczam go wam, przyjaciele, zgodnie z planem.
Dziękuję w imieniu wujka mojej siostry ciotecznej.
Jest to niesłychanie ważny plan dotarcia do celu. Wyruszyłbym sam, ale w tym czasie mam coś innego do zrobienia. Będę wam towarzyszył duchem mojego dziadka, małego niepokoju. Mam nadzieję, że do tego czasu nie sfiksuję jak on. Powodzenia, pora iść.
I tak Kudłaczek i Bąbelek wyruszyli na poszukiwanie przygód oraz źródła ulubionego napoju.
To ekscytujące. Ahoj, przygodo! Wiesz, najbardziej w wodzie sodowej lubię wodę.
Jak tak się zastanowić, to ja wprost przeciwnie.
Nie mogę doczekać się, gdy dotrzemy do źródła. Przyznam ci się, Bąbelku, że najchętniej to bym się już napił.
Ależ ty jesteś niecierpliwy, Kudłaczku. Dopiero wyruszyliśmy.
Pić!